Witam serdecznie na webinarze dotyczącym bardzo ważnej, fundamentalnej sprawy, jaką jest nasz kręgosłup. Nazywam się Dominik Chwalisz, jestem fizjoterapeutą ze stażem 12-letnim, z doświadczeniem i chciałem Wam przybliżyć budowę kręgosłupa oraz jego wpływ na Wasze zdrowie. Kręgosłup jest naszym fundamentalnym częścią ciała, która wpływa na naszą postawę, jest naszym rusztowaniem. Gdyby nie kręgosłup, nie potrafilibyśmy wstać, nie potrafilibyśmy się poruszać w ten znany nam sposób, jak poruszamy się aktualnie, czyli na dwóch nogach, i ma to ogromny wpływ na nasze zdrowie.
W pracy opiekunki kręgosłup jest wykorzystywany na co dzień. Dlatego dzisiaj chciałbym Ci przybliżyć problem dotyczący postawy kręgosłupa, abyś w przyszłości mogła profilaktycznie zadbać o swój kręgosłup, bądź w przypadku występowania jakichkolwiek dolegliwości móc zredukować swój ból i móc jak najdłużej cieszyć się wysoką jakością życia i być aktywny zawodowo. Otóż kręgosłup nasz zbudowany jest z tak zwanych kręgów. Kręgów mamy od 33 do 34, w zależności od tego, jak zbudowana jest nasza tylna kość guziczna. W odcinku szyjnym mamy 7 kręgów, w odcinku piersiowym 12, następnie 5 w odcinku lędźwiowym, później 5 odcinek krzyżowy, który jest już połączony na stałe i nazywa się kością krzyżową, i na samym końcu kość ogonowa od 4 do 5 kręgów. Co tutaj jest najważniejsze? Dzięki kręgosłupowi i rusztowaniu, który powoduje nam i umożliwia utrzymywanie pionowej postawy ciała, możemy się poruszać. Między każdymi kręgami tworzą się tak zwane stawy i przez te stawy możemy wykonywać różnorakie ruchy we wszystkich możliwych płaszczyznach. Czy to się pochylić do przodu, czy wyprostować, czy skręcić i tak dalej, czy zgiąć do boku. I teraz, co jest tutaj bardzo ważne? Na to, aby ruch powstał, potrzebne są mięśnie, czyli nasze mięśnie budujące nasze ciało będą poruszać tymi stawami, których rusztowaniem jest właśnie nasz kręgosłup. Kręgosłup kształtuje się już od narodzenia. Także malutkie dzieci, dzidziusie, noworodki przyjmują coraz wyższe pozycje, to znaczy najpierw leżąc, potem podnoszą główkę, potem zaczynają raczkować i stawać, kształtują krzywizny kręgosłupa. Co to znaczy? Nasz kręgosłup nigdy nie jest prosty. W tej projekcji widzicie, jakby nasz kręgosłup był linią prostą, a naprawdę kręgosłup jest wygięty w kształt litery S. Specjalnie ułożenie tego kręgosłupa w pochyleniu do przodu bądź do tyłu odpowiednich odcinków kręgosłupa tworzy tak zwane krzywizny kręgosłupa. I fizjologiczne krzywizny kręgosłupa, czyli prawidłowe, są takie, kiedy właśnie nasz kręgosłup jest w kształcie litery S. Dzięki temu możemy amortyzować wszystkiego rodzaju wstrząsy i przeciążenia. Między każdym kręgiem znajdują się specjalne struktury nazywane krążkami międzykręgowymi. Zbudowane są z tkanki łącznej i dzielą się na pierścień włóknisty i jądro miażdżyste. W środku mamy takie kółeczko, takie jądro, które ma galaretowatą strukturę. Dużo osób mówi, Medycznie, że ma dyskopatię, a osoby w mowie potocznej mówią, że wypadł mi dysk, mam problemy z kręgosłupem, mam ucisk na rdzeń kręgowy czy na korzeń nerwowy. Jest to jak najbardziej możliwe. Jest to spowodowane właśnie patologią, urazem naszego krążka międzykręgowego. I właśnie ten oto krążek, który znajduje się między dwoma trzonami naszych kręgów, powoduje, że wszystkie siły ucisku, wszystkie siły, które działają na nasz organizm i kręgosłup, są równoważone, <clears throat> amortyzowane. To znaczy, że to jest nasza amortyzacja. Jak amortyzacja działa sprawnie i w dodatku nasze mięśnie są odpowiednio silne, jesteśmy w stanie długi czas pracować, cieszyć się życiem, aktywnością fizyczną bez bólów i przeciążeń. Jak teraz wygląda sprawa patologii, czyli sprawa, kiedy powstaje ten ból? Ból powstaje wtedy, kiedy nasz kręgosłup nie układa się idealnie w linii, idealnie w kształt litery S, tylko tworzy jakąś linię prostą, bądź te linie są zbyt mocno uwidacznione. W tym przypadku robimy tak zwane plecy okrągłe, najczęstszą wadę postawy, czyli nasze barki idą do przodu, kręgosłup piersiowy jest wypchany do tyłu i mamy tak zwany garb. Przez to mamy przeciążenia i zwyrodnienia przede wszystkim w odcinku piersiowym kręgosłupa. Także żebyśmy mieli zdrowy kręgosłup, po pierwsze, nasza postawa musi być prawidłowa, po drugie, nasze mięśnie muszą być odpowiednio rozbudowane. To znaczy, że mięśnie nie mogą być ani po jednej stronie zbyt mocne, ani zbyt słabe, gdyż to właśnie mięśnie swoim napięciem będą nas pociągać do przodu bądź do tyłu. Bardzo ważną sprawą jest wtedy aktywność fizyczna i odpowiednie dźwiganie, na przykład pacjenta. Dlatego w branży opiekuńczej dla Was bardzo ważne jest odpowiednie środki i metody stosowania do wykonywania transferu własnych pacjentów. Także jeżeli jesteście na zleceniu i pracujecie z pacjentami, którzy wymagają transferu, trzeba wykonać go odpowiednio, żeby jak najmniej obciążać swój kręgosłup, a jak najbardziej pracując z mięśni, zwłaszcza kończyn dolnych. I tak, gdy mamy patologię w naszym kręgosłupie, to znaczy mięśnie są zbyt słabe, mamy złą postawę, wadliwą postawę, wtedy dochodzi do deformacji tych krążków międzykręgowych, a w ekstremalnych przypadkach czy do wypukliny, czy nawet do przepukliny krążka międzykręgowego, co zaznaczone jest tutaj na czerwono. Wtedy ten jądro miażdżyste wypada bądź Uwypukla się poza pierścień włóknisty i może uciskać nasze struktury nerwowe, korzenie nerwowe, tutaj zaznaczone na żółto, wychodzące przez nasze otwory międzykręgowe, które dalej unerwiają nam na przykład kończynę górną bądź kończynę dolną, nasze ręce, nogi i tak dalej. Ewentualnie już w kanale kręgowym możemy mieć ucisk bezpośrednio na rdzeń kręgowy, co wymaga bardzo często bezpośrednio zabiegu operacyjnego. Także bardzo ważne jest, aby mądrze dźwigać, mądrze poruszać się, być aktywnym fizycznie. Najważniejsze przy wadach kręgosłupa i bólach kręgosłupa zawsze, aby im zapobiec, jest tak zwana profilaktyka, czyli zapobiegaj, zanim wystąpią u Ciebie problemy. Zanalizuj to, co wydarzyło się i wydarza się w Twoim organizmie na co dzień. Zobacz, jaką masz aktywność fizyczną, jaki tryb, rodzaj pracy przeważa w Twoim życiu. Bardzo istotną rzeczą jest, aby całą dobę nie poświęcać na pracę siedzącą, na pracę stojącą, czy być w pozycji leżącej. 24 godziny ma doba, trzeba to wszystko rozdzielić i podzielić tak, aby ktoś, kto bardzo długo siedzi w pracy, nie siedział również później w domu. Trzeba tą aktywność fizyczną wyrównać i dać kręgosłupowi możliwość ruchu i pracy. Dlatego bardzo częste i fajne są ćwiczenia kręgosłupa, gimnastyka ogólna kręgosłupa, to albo tak zwana szkoła pleców. I te ćwiczenia wykonuje się około 2 razy w tygodniu po 20 minut i naprawdę poprawiają ruchomość naszego kręgosłupa, a co za tym idzie, redukują również ból. W tym przypadku, skoro pracujemy w branży opiekuńczej, wiemy, że musimy wykonywać dużo transferu bądź nie, bądź wsparcie pacjenta. Dlatego odpowiednie techniki podnoszenia pacjenta, asekuracji go podczas kąpieli, podczas chodzenia po schodach i tak dalej są bardzo ważne, aby się nie przeciążyć. Możemy mieć problemy również ze stawami ramiennymi, kolanowymi i tak dalej, ale mądrze wykonany transfer powinien opierać się na naszym korpusie, czyli mięśnie brzucha, mięśnie powierzchowne, grzbietu dolnej części odcinka lędźwiowego, pośladków całej miednicy, ud są aktywne podczas transferu i to są najbardziej masywne i najmocniejsze mięśnie naszego organizmu. Także wykonanie takiego transferu w przypadku osoby Do 70-80 kg naprawdę jest realne do wykonania. Oczywiście inaczej ma się kwestia w przypadku, kiedy pacjent jest dość mocno bezwładny i nie pomaga nam w transferze. Wtedy mamy oczywiście środki pomocnicze. Możemy wykonać transfer przy pomocy liftu, możemy poprosić, jeżeli jest taka możliwość, przy drugą osobę o wsparcie, czy ewentualnie przychodzącego Pflegedienstu, aby wykonać taką czynność razem. Ale przekładanie pacjenta, zmienienie mu pozycji i przy częściowej pomocy, jeżeli pacjent jest w stanie się zaprzeć troszeczkę na nogach i utrzymać pozycję nie samodzielnie, ale zablokować chociaż staw kolanowy, ułatwia to w dużej mierze wykonanie transferu dla opiekunki i nie jest to strasznie ciężkie, jeżeli wykonujemy to odpowiednią techniką. Wykonując to źle, dostaniemy za jakiś czas właśnie dolegliwości z naszego kręgosłupa, przez co stracimy werwę i ochotę do pracy, a będziemy mieli nasz kręgosłup troszeczkę uszkodzony i przeszkadzać nam to będzie w naszym codziennym życiu. Możemy właśnie temu zapobiec częstym ruchem, szkole pleców, gimnastyce naszego kręgosłupa i zwrócenia uwagi na naszą postawę, abyśmy stali wyprostowani, nie garbili się, cofali do tyłu łopatki, barki przyciągali do siebie, aby to wszystko pozwoliło nam pracować, aby pozwoliło nam utrzymać naszą prawidłową postawę i przeciwdziałać dyskopatii i zwyrodnieniom krążka międzykręgowego oraz wszystkich tutaj stawów, które występują, a jest ich bardzo, bardzo dużo. Także dbajmy o swoją postawę, dbajmy o mięśnie, ćwiczmy je, wykonujmy transfer rozsądnie i pamiętajmy zawsze o aktywności fizycznej i zdrowym odżywianiu. Dla ciekawostki mogę powiedzieć, że jak mamy między każdym trzonem kręgu, między trzonami kręgów zawsze ten krążek międzykręgowy, to jest to struktura wodnista, mocno plastyczna, która amortyzuje właśnie te wstrząsy. I wygląda to w ten sposób, że przy ciężkiej pracy fizycznej czy przy aktywnościach sportowych, dam tutaj jako przykład podnoszenie ciężarów, czyli osoby, które ciągną sztangi, podnoszą je i tak dalej, wstając rano i kładąc się wieczorem spać, wieczorem są 2 cm mniejsi niż rano. Powoduje to kompresja, czyli nacisk na nasze krążki międzykręgowe, przez co odpływają z nich woda i substancje i one się obkurczają.
Dobrą pozycją do rozluźnienia naszych krążków i ponownego odżywienia jest leżenie na plecach. Czyli można normalnie położyć się co jakiś czas, dać organizmowi chwilę odpocząć, mieć zdrowy sen. Także mając zdrowy sen, odpowiedniej długości sen, przy oczywiście dobrze dobranym materacu i wygodnym łóżku, jesteście w stanie też po części dbać o swój kręgosłup. Także widzicie, że problem jest dość złożony i wpływa na to oprócz naszej profilaktyki, aktywności fizycznej, rodzaju pracy wykonywanej, również jak wypoczywamy, jak śpimy, a do tego dochodzi jeszcze również nasze odżywianie, które wpływa na to tak, że im większą masę ciała mamy, tym bardziej nasz kręgosłup jest obciążony. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że skoro krążki międzykręgowe mają amortyzować wszystkiego rodzaju wstrząsy, to nasz kręgosłup nagle jest prosty jak strzała. I on jest teraz prościutki i w tym momencie wykona pacjent, czy tam opiekunka, czy dana osoba pochylenie do przodu. Będzie próbowała cokolwiek podnieść. W ten sposób kręgosłup zacznie się ustawiać tak. Tak wykonamy to zgięcie. I w momencie, kiedy będziemy się prostować, cały ciężar przedmiotu oraz górnej części naszego tułowia podczas wyprostu będzie dawał przeciążenia tylko na dolne kręgi lędźwiowe. Także dźwigając coś z pozycji odpowiedniego kręgosłupa bądź w złej pozycji właśnie pochylenia do przodu, mamy nawet dwunastokrotne większe obciążenie na nasz kręgosłup lędźwiowy. I to niszczy nasz kręgosłup. Szczerze mówiąc, nawet niezależnie od wieku. My ten kręgosłup możemy również zniszczyć, mając kilkanaście lat. Dlatego zwraca się to szczególną uwagę u dzieci i u młodzieży, gdyż w trakcie dojrzewania ich kości i struktury dopiero się tworzą i kostnieją i mają czas na poprawę swojej postawy, bo jest to jeszcze dużo bardziej plastyczne. Z wiekiem możliwości regeneracyjne naszego organizmu spadają, spowalniają i przez to musimy dłużej pracować, żeby poprawić jakieś efekty, jakieś osiągnięcia, jakieś deformacje w naszym kręgosłupie, które oczywiście dają nam ból. Jeżeli będziemy długotrwale źle dźwigać, źle transferować, to niestety skończy się to właśnie zwyrodnieniami, dyskopatią i tak dalej. I ten ból będzie dalej postępował. On będzie ograniczał Twoją aktywność, ograniczał Twoją pracę, a co za tym idzie, potem będzie oddziaływał niestety na Twoje strefy, sfery psychiczne. Będzie zaburzenia Twojego poczucia humoru, Twojego zadowolenia z życia. Pójdzie tutaj sfera właśnie psychiczna, w której będzie dużo mniejsza chęć do aktywności, do pracy i tak dalej. I niestety to jest błędne koło, z którego trzeba zawsze wyjść. Musimy szanować nasz kręgosłup, gdyż później z kolejnymi latami będzie już tylko gorzej. Wszystkiego rodzaju deformacje, zwyrodnienia nawarstwiają się w naszym organizmie. Na szczęście jest ku temu dobra rzecz, nigdy nie jest za późno. Zawsze możesz zadbać o swój kręgosłup, niezależnie od wieku. Zawsze masz możliwość poprawy swojej postawy, wzmocnienia mięśni, zmniejszenia bólu, a co za tym idzie poprawy jakości życia i możliwość wykonywania pracy zawodowej. I do tego powinien dążyć każdy i chcieć uzyskać taki rezultat, aby móc po prostu cieszyć się życiem. Dlatego pamiętaj proszę, nie dźwigaj z kręgosłupa w całkowitym zgięciu. Oczywiście badania naukowe i nowoczesna fizjoterapia nie pokazują ścisłego związku, jakby 1, 2, 3 takie zgięcia powodowały od razu dyskopatię, ale nawykowo powtarzana ta sama czynność z złą postawą spowoduje niestety zwyrodnienia po jakimś czasie i dyskopatię, której chcemy uniknąć. Sposobów podnoszenia różnych ciężarów i schylania się jest kilkanaście. Nikt nie powiedział tak naprawdę przy aktualnym stanie wiedzy, który jest najlepszy. Tak, żeby nie podnosić, jak ja właśnie pokazałem, mówiło się kiedyś w latach 80., 90. Teraz nie jest zabroniona żadna pozycja, bo najważniejszy jest swoboda ruchu i jego różnorodność. Czyli musimy wykonywać różnego rodzaju ruchy w różnych kierunkach i wzmacniać nasze mięśnie. Jeżeli nasze mięśnie są zdrowe i nie dźwigamy codziennie tak samo wielkich kilogramów, nie zrobimy sobie krzywdy. Ale jeżeli robiłaś ten błąd, robiłeś go często i powtarzałeś go, stąd twoje problemy z kręgosłupem. Także po pierwsze, zapomnij o takim dźwiganiu, staraj się robić wszystko Nóg, z Twojej miednicy, z kolan. Czyli jedną nogę zgiąć i z kolan cokolwiek podnieść. Podnieść bokiem. Podnieść to obunóż i oburącz do góry. To spowoduje brak obciążenia takiego mocnego jak przy zgięciu na odcinek lędźwiowy kręgosłupa, a co za tym pójdzie, zmniejszy Twój ból. Możesz się też wspierać tutaj kończynami górnymi, rękoma, jeżeli są jeszcze w dobrej kondycji. Ale ogólna gimnastyka, wzmacnianie kręgosłupa, odpowiedni ruch jest najbardziej wskazany. I teraz z punktu fizjoterapeuty, w pracy opiekunki, co możecie zrobić? Generalnie, jeżeli ktoś lubi, to aktywność fizyczna typu pływanie, spacery, maszerowanie z kijkami, czyli Nordic Walking, jest jak najbardziej wskazane. Dodatkowo, jeżeli chodzi o zabiegi fizykalne, wszystkiego rodzaju zabiegi cieplne przy braku stanów zapalnych będą rozluźniały Wasze mięśnie, czyli możecie chodzić na przykład na zabiegi cieplne typu lampa Solux, naświetlania, robić okłady borowinowe, parafinowe i tak dalej. Na zleceniu na przykład można w trakcie przerwy termofor podłożyć pod odcinek lędźwiowy i na przykład wyłożyć troszeczkę nogi do przodu, położyć się w pozycji leżenia na plecach i zrelaksować się w tej oto pozycji. Jeżeli są napięcia mięśniowe, od czasu do czasu można wybrać się na masaż. Dla wielu osób jest to naprawdę przyjemne, ale główną właśnie możliwością dbania o nasz kręgosłup jest odpowiednie dźwiganie i wzmacnianie mięśni, czyli na przykład szkoła pleców. I tutaj zapraszam, jest dużo różnych ćwiczeń. Oczywiście trzeba by było najpierw troszeczkę zdiagnozować każdego pacjenta, z jakim problemem ma do czynienia, bo tych wad postawy jest kilka i różne rzeczy wpływają i mogą być wskazane bądź przeciwwskazane, ale teraz wszystkie te zalecenia są jak najbardziej ogólne, ogólnodostępne i tak możecie dbać o swój kręgosłup, wzmacniać swoje mięśnie i przede wszystkim unikać bólu i przez to utrzymywać swoje mięśnie, kręgosłup w kondycji, a co za to idzie, cieszyć się życiem. Zawód opiekunki nigdy nie należał do łatwych, nie jest pracą prostą, ale jak pokazuje opiekun medyczny, którzy ludzie pracują po zakończeniu szkoły i są uczeni odpowiednio transferowania i tak dalej, pracują do emerytury. Całe życie w swoim zawodzie, cieszą się, spełniają, bo jest to oczywiście piękny, wdzięczny zawód, gdzie możecie tak naprawdę w późniejszych latach życia innych osób Dać im jeszcze troszkę jakości, iskierki tego życia, radości, aby mogli się z Wami wspólnie cieszyć i jeszcze korzystać z tych swoich lat emerytalnych, starszych lat. Także proszę Cię, opiekunko, opiekunie, dbaj o swój kręgosłup. Pamiętaj, że dyskopatia to nie jest wyrok, zwyrodnienia to nie jest wyrok, można z tym sobie radzić, a jeżeli jeszcze nie jesteś, miejmy nadzieję, że nie będziesz na tym etapie, to dbaj o swój kręgosłup, gdyż profilaktyka jest najważniejsza i dzięki temu będziesz długo, długo pracować. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję do następnego zobaczenia. Mam nadzieję, że moje rady przydadzą się Wam w aktualnej pracy czy w przyszłości, abyście mogli dalej robić to, co lubicie.